Hej, cześć, witajcie, z tej strony Wiktorus, dzisiaj gramy w Age of History dwa, znaczy trzy, trzy, trzy i gramy jako Nigeria i będziemy tworzyć, i będziemy tworzyć państwo o nazwie Greater Niger Empire. Jak widzicie, no ja gram tutaj Nigerią, powinienem grać tym państwem, bo niby państwo no, pochodzi nazwa od tego, ale w sumie od tego też pochodzi, więc co mnie to obchodzi? No to co? Ja, to będzie trochę poradnik tutorialowy. Zawsze najlepiej wybierać rywali, dlatego że daje ci jakby więcej manpowera i punkty dziedzictwa. To nie ma znaczenia chyba mi się wydaje, dlatego ja wybiorę Polskę, Iran i Brazylię. Czyli pierwsze lepsze, co mi pokazało. Punkty przewagi też wybiorę. Atak jednostek sobie wybiorę oraz w sumie drugi raz atak jednostek, bo będę dużo atakował. Jak coś, to gram na modzie, który usuwa, powinien usuwać sojusze z tej gry, bo one są tak wkurzające. Dosłownie często się nie da grać tej gry po prostu przez te sojusze, bo się nie da nawet ruszyć normalnie. Dlatego no, mam nadzieję, że mi wybarzy, wybaczycie takie te. Znaczy nawet tam wam pokażę, że ja sam nawet sojuszu nie mogę zrobić, bo mam maksymalną ilość jakąś. Poprawię oczywiście relacje z moimi niektórymi sąsiadami i pogorszę też zresztą. <laughs> Ulepszę sobie stolicę oraz wyślę armię na granicę tutaj z Beninem oraz zacznę budować budynki. Ja akurat zacznę budować sobie jeden budynek, który mnie bardzo interesuje, czyli zmechanizowane gospodarstwo w Abudży, Lagosie, Port Harcourt oraz Benin City. Zresztą Kano też zacznę budować. No to co? I zaczynam trochę, zaczynam grę. I będę też również wzmacniał swoją ekonomię. Tutaj widać, że się przyda mi ekonomia, bo to jednak daje trochę pieniędzy, więc no bez tego trudno trochę będzie grać jednakże. Budowanie budynków akurat jest bardzo ważne w tej grze, bo no bo one nie dość, że dają bonusy, to jeszcze możesz więcej zarabiać przez to. A takie rzeczy no to jednak warto tutaj sobie dawać. Na przykład ja wybuduję port w tutaj, jeszcze w Lagos zaraz wybuduję. O, proszę bardzo. Na razie w sumie zmniejszę wydatki na armię, żebym trochę więcej zarabiał. No i co? Mam trochę już kasy w sumie nawet, bo szybko się robi jako ten, ta Nigeria. Wybuduję sobie w tej prowincji dużo budynków, bo widzę, że tutaj najwięcej zarabiam w tej prowincji chyba nawet. A może i nie? Chyba tej jednak zarabiam najwięcej. Ta, ale to czy to... No nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie, ale wybuduję sobie plantację cukru i port nie, szpichlerz sobie wybuduję w takim razie. No i jak widać, no państwa nie mają ze sobą sojuszy przez tego moda i się bardzo cieszę, bo nienawidzę tych sojuszy w tej grze, one są takie irytujące. Tego, ja dam raczej tego moda w linku, jak chcecie grać normalnie i się cieszyć jeszcze z tej gry, no to polecam go pobrać jednak, bo to jest masakra. A ja w tym czasie zacznę budować sobie czołgi do mojej armii oraz zapomniałem w ogóle wybrać doradców, ekonomicznego wybiorę, wpływy z produkcji wezmę, wojskowego, żeby miał atak generała wezmę w sumie, administracyjnego wezmę utrzymanie prowincji mniejsze oraz innowacyjny wezmę miesięczne dziedzictwo oraz obrona jednostek jeden. No to co, mam trzydzieści jeden wojska i wypowiedziałbym wojnę w takim razie Beninowi. Proszę bardzo, mam nadzieję, że wygram oczywiście tą wojnę, bo to jest Benin tylko. Nie chciałbym przegrać z Beninem. No właśnie, Benin widzę, że sobie nie daje rady ze mną. Się bardzo cieszę z tego. Zajmuje coraz więcej jego terenu. No i tylko stolica została i coś tam obok jeszcze jest. I myślę, że to koniec tej wojny. Proszę bardzo, wezmę jak najwięcej złota jak się da i... Aha, i całe państwo mogę nawet. Się bardzo cieszę. Oczywiście zasymiluję ich, a religię mają tą samą co ja, więc nie muszę się obawiać o to. Myślę, że wyślę na początku moje wojska tutaj do Sokoto oraz mogę wybrać misję, zwiększę punkty sobie, tylko to mogę wybrać w sumie jakby. I zacznę jeszcze bardziej polepszać swoją ekonomię. Dobra, tutaj już wybrałem sobie, o, ekonomiczny rozwój stolicy, utrzymaj status quo, inwestycja w stolicę, zainwestuj w rozwój stolicy. No mam teraz pieniądze na minusie, ale no cóż, no sam tak wybrałem. W ogóle dopiero teraz się kapnąłem, że dalej mam, że wojsko jakby mniej mi zabiera tego, a to ma mniej morali armii i wzmocnienie armii ogólnie ma mniejsze, więc no jakby z osłabioną armią wygrałem, więc no ciekawie trochę. Dlatego z powrotem dam sobie normalną armię moją i bardzo świetnie się cieszę z tego. W takim razie wybuduję sobie tutaj trzy te jednostki. Co to jest? Współczesna haubica. Myślę, że mi się przyda, szczególnie, że będę chciał podbić Niger, a myślę, że o, i mam nawet złotą erę dobrobytu, dlatego wypowiadam im wojnę i ktoś chce ze mną pakt o nieagresji. Kamerun, świetnie. Kamerun może być straszny w przyszłości, jak będzie mi wojnę wypowiadał. No i podbijam teraz im stolicę, bo oni na mnie całą armię wysłali chyba. Dziewięć armii to było? Nie wiem, trochę mało to było, tyle wiem. Niestety trochę się trudno walczy na pustyniach. O, a to była jedna jednostka. Trochę śmiesznie w sumie. No cóż, oni raczej szans ze mną nie mają, bo to jest jednak środek pustyni tutaj. No już mogę z nimi podpisać pokój, ale ja nie będę, bo chcę sto procent mieć jednak z nimi. No i teraz mam sto procent i postawię żądania. Jak najwięcej pieniędzy, zażądaj konwersji tutaj, reparacje wojenne i żądania. O, i tutaj nasza Nigeria jest trochę większa. No, wyślę moje armię y, tutaj sobie do tego miasta, Mokwa. No i poczekamy. I następnym celem myślę, że będzie chyba, nie wiem co w sumie. Kalifat, Kalifat Sokoto by był ciekawy w sumie do stworzenia, tak patrzę. Ale ja tego nie robię. Wezmę sobie boom ekonomiczny tutaj w dziedzictwie. Będę więcej zarabiał, a to bardzo mi pomoże. O, i misję mogę wybrać wzmocnij badania. Świetnie. Badania są bardzo ważne, bo... Bo nie wiem, bo są ważne. Po prostu tak sądzę. Teraz zwiększyć również ekonomię. Wydam swoje całe pieniądze na to. Bywa. Oraz co bym jeszcze zrobił? Czy mogę jakoś wybudować budynki w tych miejscach? Chyba. A nie, bo tutaj już mam. To w Lagosie wybudowałbym. Co? Plantację bawełny, tutaj barwników, kakao. W różnych miejscach będę rozsypywał to. Oho, nie mam pieniędzy. Się kapnąłem właśnie. Cóż, bywa. Od Burkina Faso potrzebuję tylko jednej prowincji, dlatego zaraz ją zajmę w sumie. Poprawię relacje z Czadem, z Algerią oraz Libią, z Środkową Afryką, no i to chyba tyle. Oraz Ganą jeszcze. Tylko że Czad ze mną pogarsza relacje niestety, no cóż. O, i teraz no, złotą erę dobrobytu, świetnie. Jeszcze więcej zarobku To jeszcze lepiej znaczy. Ja się bardzo z tego cieszę. Zrobiłbym sobie drugą armię z generałem i tym razem to tutaj będzie piechota. Powin- Zapomniałem, że muszę zasymilować prowincję w sumie, a to kosztuje mnie pięćset aż. No cóż, no. To będzie taka mniejsza armia, która po prostu będzie no pomagać zajmować inne tereny i dam sobie jej atak, tego dam. Burkina Faso mnie bardzo lubi. Niestety, ale muszę zepsuć te dobre relacje nasze. Nie mam punktów dziedzictwa. No to dam to w takim razie. O! Przełom w badaniach. Doradcy. Wzmocnienie badań albo wzmocnij nasze dziedzictwo. Dziedzictwo mi będzie bardziej potrzebne, bo to jednak często jest problem z tym. Dlatego no to wzmocnię jednak. I mam jeszcze więcej pieniędzy, dlatego tutaj więcej armii dam. A! Jak wam się nie chce na przykład klikać każdą prowincję, żeby ją podbijać, to możecie zrobić po prostu, że klikacie tutaj na swoją flagę, idziecie na sam dół i kontrolowana armia przez S I można włączyć. Ja to oczywiście kliknę, bo mi się wydaje, że i tak wygram tą wojnę. No i co? I patrzcie, i teraz armie po prostu same sobie chodzą, jak gdyby nic. Jak będą jakieś problemy, to te armie będą, o właśnie, sobie pomagać tak będą. I się bardzo z tego cieszę. No i jeszcze tylko stolica im została. Myślę, że to żaden problem. No właśnie, właśnie ich podbiłem. I teraz oczywiście no, sugestia. Oj, nie mogę całego przejąć. To wezmę jak najwięcej pieniędzy jak mogę i jak najwięcej terenów jak mogę. Tak, wezmę, tak, tak. Dobra, myślę, że tak w sumie jest nawet spoko, bo potem, potem i tak będę Mali podbijać. Te granice na razie brzydkie są, ale one się naprawią spokojnie. Będzie dobrze, będzie dobrze. I myślę, że dam sobie utrzymanie armii na mniejsze, bo potrzeba mi trochę pieniędzy. No niestety tak bywa. Czad mnie nie lubi niestety. Mali też mnie nie lubi. Cóż, bywa. Nikt mnie nie lubi jak zwykle. Jesteśmy już największym producentem barwniki. Ajajaj. Ale czy to w sumie nic coś zmienia? Chyba nie. Ale i tak zarabiam tyle samo. Będzie trzeba podbić Mali, bo jednak się to... No, no muszę w sumie. Gwinea i Sierra Leone jeszcze. Muszę zasymilować swoje prowincje. Trochę mnie to kosztuje, ale w sumie chyba nie wiem, ale mi się wydaje, że zacznę od śmierć dowódcy. Oj, i nawet mnie nie zacząłem zarabiać. No bardzo źle niestety. Cóż, zasymiluję prowincje, które mogę. Zinder, takie rzeczy. Teraz sto pięćdziesiąt. Przyspieszę czas, żeby, żeby zrobił mi się autosave idealnie, no bywa. <laughs> Żebym jeszcze szybciej zarobił tutaj i wezmę to. Znaczy nie szybciej zarobił, tylko chodzi o to bardziej, że szybciej czas leci, no to szybciej dostanę te pieniądze, co nie? Chyba rozum-, rozumiecie. Oni mają inną religię niż ja niestety, a tego muszę to też zmienić im, jakkolwiek to nie brzmi. Zmieniam waszą religię. Hopa. I w takim razie kolejne państwo, które mi potrzeba podbić, to jest oczywiście Mali. Myślę, że Mali może być mocniejsze, chociaż nie jestem pewien. No na pewno będzie mocniejsze niż takie Burkina Faso, mi się wydaje. Będzie trzeba się przygotować na wojnę, mi się wydaje. Dlatego no wezmę tutaj te moje armie i zrobię trochę więcej jednostek i dam tutaj myśliwce dam, bo one dają Szybkość bardzo dużą. Jeszcze atak przy okazji będzie i obrona, no to raczej wiadomo. I współczesną piechotę jeszcze sobie trochę postawię tutaj tyle. Trochę ma mniej będę zarabiał, niestety bywa. Mam sojusznicze relacje z Czadem, pogorszę z nimi relacje i zaraz wypowiadam im wojnę. No i w takim razie wyłączę atakowanie S I i wypowiadam wojnę Mali. Zobaczmy, tutaj wysyłam jedno wojsko, a kolejne wysyłam tutaj i zobaczmy, jak mi pójdzie. No na razie nie ma armii ich. O, ale są teraz. To wyślę z dwóch stron naraz na ich armię. czternaście tylko. Uff, to chyba mogę jednak z powrotem włączyć tę armię S I, bo jak tylko czternaście armii mi wysłali na mnie, to ja nie muszę się obawiać, tylko szkoda, że mi odbijają te tereny, które tutaj mam. Dobra, znaczy moje armie są trochę dziwne, bo chodzą czasami tak samo. Didi podbija, ten podbija to. No oni będą tutaj odbijać tereny, kiedy ja będę ich podbijał z tyłu. O, natknęli na siebie, ale ci wygrali na szczęście bitwę. Nie, idź do Bamako, czyli ich stolicy. Myślę, że to będzie lepsze niż podbijanie innych rzeczy. O, jeden procent został, oj, sto procent. Świetnie. To w takim razie zasugestuję. Oczywiście nie potrzebujemy tych prowincji na Saharze, bo to jest Sahara, a nie rzeka. Albo w sumie najpierw zobaczę, czego ja potrzebuję. Wszystkich prowincji po prostu dookoła. Pozostaw żądania i zabieram wszystkie te prowincje, które są tu dookoła oraz te tutaj jeszcze. A myślę, że nawet, myślę, że takie granice są świetne. Znaczy dla mnie świetne, dla nich już nie niestety. <laughs> No i co? O, i zarządzaj konwersji. Tego nie mogę. Świetnie. No tutaj trochę wziąłem za dużo, ale to i tak w sumie nie ma znaczenia dla mnie. Dobra, w takim razie podbiłem kolejne tereny i jest bardzo dobrze, bo więcej terenów tym lepiej jest tak naprawdę. Wyślę swoje armie, które mam tutaj i w takim razie trzeba zasymilować prowincję. O, nawet automatycznie wszystkie mogę, bo już tyle pieniędzy mam. Już jestem bogaty. O, i zmniejszę mój... Aha, bo ja mam najmniej utrzymanie armii dalej. A, czyli ja po prostu ich pokonałem. A, czyli ja miałem <laughs> osłabione armię, ale ich tak pokonałem? No dobra, trochę śmiesznie. Znowu zapomniałem zmienić i ich pokonałem po prostu. Zacznę pogarszać relacje z Gwineą, bo to jest mój następny cel oczywiście. Oni chyba ze mną relacje poprawiali przez chwilę. Nie wiem, może i tak. Dobra, i w takim razie czas podbić Gwineę. Jak widać tutaj, no już oni szans nie mają, bo już ich podbiłem w sumie. Dobra, już Gwinea została podbita. Tutaj mam jakieś poszerzenie frontu bitewnego. Nie wiem, dam dobrą wiadomość, bo to i tak wojna się skończyła. Postawię żądania, zajmę im całe tereny, wezmę pieniądze ile mogę. No i świetnie. I teraz zostało mi w sumie ostatnie państwo do podbicia, którym jest Sierra Leone. Asymiluję oczywiście wszystkie swoje tereny znowu, bo się to przyda. Czy no nie wiem, czy się przyda, skoro zostało mi ostatnie już tutaj tereny, ale no, no bywa, no. Oczywiście zamienię całą religię tutaj jeszcze swoją. A jaką jestem religią? Katolicyzm. No i świetnie. I taka religia powinna być tutaj, a nie jakieś suiniści, czy co to tam było. Nie wiem, dziwne to było w skrócie. No ale co? Wypowiadam wojnę ostatniemu państwu.
Sierra Leone. No i zobaczmy, no w sumie już tak naprawdę wygrałem tą wojnę. No i co? Zajmuję ostatnie państwo, sugestuję, zabieram całe im pieniądze, egzekwuj, no i stworzyłem Greater Niger Empire. Specjalnie jeszcze zmienię, żebyście widzieli cały ekran, żebyście mogli widzieć achievement w prawym dolnym rogu, jak się robi. Proszę Państwa, to właśnie zrobiłem achievement. No to co? Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to możecie dać suba, a jeśli nie, to, to nic nie dawajcie, co nie? No to co? No cześć!